No, siema wszystkim, jestem Dismater 2, witam was w kolejnym odcinku, znaczy, no, kolejnym odcinku na tym kanale. Otóż słuchajcie, jesteśmy na mojemc.pl. Wszyscy mnie tutaj biją, bo jestem Steve'em, nie mam skina. No, a ten typ, nie wiem, co to tutaj robi. Nie wiem, jakiś typ. No i słuchajcie, będziemy, słuchajcie, <laughs> on chyba się cieszy, bo myśli, że ja nagrywam, a to serio nagrywam. Dobra, niech się cieszy. Dzisiaj będziemy grali, słuchajcie, w Bedwarsy. Ta, będziemy grać w Bedwarsy. Oh yeah. Tak, więc jeżeli chcecie więcej odcinków z Bedwarsów, bądź jeżeli chcecie jakiegoś inny tryb na tej mapie, na tym serwerze raczej, przepraszam, to zostawcie lajka, a my idziemy właśnie do tego portalu. No tak, no też się, tak, no tak, pofapajmy się, no. Dobra. Okej. Co my tutaj mamy? O Jezus Maria, Ketchup Queen! Jesteś psem! O, zniknął, chyba go obraziłem. No kurde. Da, bierzemy Bedwarsy. Join it. Dobra, i to jest na wersji 1.12. Tutaj mamy 1.1, a to znaczy ten, tutaj mamy 4x4. Tutaj mamy 2x2. A nie ma nigdzie 1x1? Czemu nie ma nigdzie 1 na 1? Tutaj są jedynki. Ale one są w trakcie gry. O! Tutaj są jedynki. Dobra, jest idealnie 4 osoby. Czyli za 13 sekund startuje gra. Jezus Maria, to jest świnka Peppa! Ty, świnka Peppa tutaj jest, ale śmiesznie. O nie, spadłem. No nie. A dołączyło mnie. I jestem... <coughs> Przepraszam. Koronawirus. <laughs> I jestem zielony. No dobra, powiem, że zagrałem sobie jeden raz, to są ulepszenia. Zagrałem sobie raz w tą grę i no, spodobało mi się. Lubię Bedwarsy z tylko jedną osobą, tylko jak jesteś tylko jedyny. Bo nie ma na przykład takich idiotów, którzy, no jakby to powiedzieć, robią po prostu jaja. No, a jakoś to tak lamersko obudowałem. Nabierzemy więcej i kupujemy sobie już jakieś pierwsze te, abyśmy dobrali się już do diamentów i innych dupaliskich rzeczy. Dobra, gdzie są diamenty? Tutaj są diamenty. Tutaj są diamenty u niebieskich, a tam są u żółtych. A tutaj jest złoto, to może dokopmy się najpierw do złota. Znaczy dobudujmy się raczej do złota. Mi się wydaje, że dobudowanie się do złota będzie dobrym pomysłem. No.
Przynajmniej będziemy mogli już sobie zrobić lepsze rzeczy. Dobra, mi się wydaje, że bloków idealnie właśnie będzie wystarczyć. Nawet wystarczy. Nawet trzy sobie zaoszczędziłem. O Jezus Maria, 34 diamenty. Znaczy tfu, nie diamenty. Ten, jak to się nazywa? A, może zróbmy sobie już ulepszenie jakieś. Możemy sobie zrobić jakieś ulepszenie? Nie, bo ulepszenia są za diamenty, a my diamentów nie mamy. No, co mamy? Jakie tutaj mamy? Za 7 zł bierzemy. To też bierze, to jest. A, 8 diamentów. Ej, to dlaczego to jest na ten? Halo. A, bierzemy sobie normalny łuk, jakieś strzały. I bierzemy więcej tych bloków. O, jeszcze razem te, może teraz to zrobimy. O, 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 A, I, E. Dobra, i robimy to teraz tak. Pyk, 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 pyk. Mam nadzieję, że nikt się do mnie nie dokopuje. Nie. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. No i zrobione. Pyk. Oj, jeszcze tutaj pyk, a to zepsułem jakoś. No, a teraz, <laughs> no nie. Ja jestem słaby w budowaniu tych łóżek. W obudowywaniu tych łóżek jestem strasznie słaby, więc nie obrażajcie, jeżeli zrobię coś źle, bo szczerze ja się na tych rzeczach nie znam. O, patrz, ktoś się jeszcze dobudowuje. Żółty się dobudowuje, to my się dobudowujemy tutaj. Też może spróbujemy go zrzucić. No właśnie, próbujemy go zrzucić. A, przewidział to. Musi iść po macy. A, to w sumie to dobrze, bo zaoszczędziliśmy troszeczkę czasu. A poza tym chyba jesteśmy za daleko, aby mój łuk trafił. No chyba, że on jest blisko. Ta, on jest blisko bazy. Ten tutaj zaraz przyjdzie. To czekamy. <laughs> Śmiesznie będzie go tak zrzucić. O, tutaj są diamenty. Dobra, to dokupujemy się do szajmentów. Mam nadzieję, że on nie wpadnie na ten pomysł, na który ja wpadłem. Ten żółty typ. Nie, on sobie siedzi w bazie. To może za chwilę zaatakujemy jakąś bazę. Ale muszę najpierw zdobyć szajmenty. Ponieważ do szajmentów no będzie fajna sprawa, jak będę miał szajmenty po prostu. No, zabierzemy wszystkim szajmenty. Niech sobie czekają biedaki. Dobra, mamy nasze szajmenty. O, jeszcze tutaj się zrespił. O, tutaj można... Te szajmenty szybko się szybko się generują, więc mamy taki plus teraz. O, proszę bardzo, <laughs> jaki ktoś tutaj idzie z nami. Ale my będziemy pierwsi. Chyba. Albo nie ma maców.
No chyba, że mi Macys właśnie zginął, no. To będzie przesrane. Ale mi się wydaje, że powinienem mieć idealnie. Kurde, Jezus Maria. Celowanie. Dobra, nara. <laughs> Zdychaj. Co ma... No nie! <laughs> Nie. Dlaczego? No nie. O Jezus Maria. Nie no, jak ja normalnie jestem piękny, co nie? Kurde. Jeszcze teraz tak jakbym spadł, to bym normalnie się wziął za głowę i powiedział, ja nie mogę, co ja robię. Ale szybko, chodźmy, <laughs> wkurzymy go jeszcze tak, może już się dobudowałem i wystarczająco, co? Dobudowałem się, dobra. <laughs> Elo, mordo, to moje, <laughs> nie twoje. <laughs> Da, szybko biegniemy do bazy robić sobie ten, łuki i bronie. Bo on tutaj pewnie wkurzony przyjdzie do mnie. A może my tak... O, wiem, co my zrobimy, ale to tak musimy na szybciora to robić. To, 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 to. Dobra, jesteśmy gotowi. On tutaj przychodzi. <laughs> Nie ma, co? Coś mi się chyba nie spodobało. A, zobaczcie, żółty też się dobudowuje ten. To my sobie weźmiemy troszeczkę maców. A, czy oni idą do nas? To jest pytanko. Czy świnka Pepa pójdzie do nas? Mi się wydaje, że jednak nie ma. Chyba lepsze rzeczy do roboty. Ale my też mamy. O! Siema! <laughs> Co u ciebie? Nie spodziewałem się ciebie. <laughs> Dobra, wiecie co? Mi się wydaje... O! Zostały ulepszone, dobra. Super. Mamy dobrze. Weźmiemy sobie TNT. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego chcę wziąć TNT, a ja wam mówię, że ja biorę TNT, ponieważ chcę sobie zniszczyć świniaka. Więc idziemy do świniaka i go niszczymy naszym TNT, bo TNT jest dobre, co nie? Wiecie? O, patrzcie, ktoś tutaj znowu przychodzi. <laughs> O Jezus. O nie. Ugh. Dobra, ale ta świnka już ma na nas, ona jest taka już na nas wkurzona pewnie. Ona chce nas zabić, nieważne co. Ale też ludzie też chcą nas zabić, w sumie wszyscy, każdy chce nas zabić. Siema! Przybyłem, bo zobaczyłem. No nie, myślałem. Ale on se cwany zabudował, żebym ten, ale on miał szczęście, serio. No ho, no dawajsz, dawaj się ponajście. Dawajsz, dawajesz. Ty panie majesz? O kurde, czerwoni nie żyją. Aha, bo se wygra, poszedł se z gry. No dawajsz, no dawajesz.
Pan nie majesz? Dawajesz. No, no chodź, no Jezu. Dobra, idę na ciebie. No co? To on ma drewniaka, to przecież ja sobie dam radę. No co, no co, no co, boimy się? Pa co ja mam? <laughs> Ale się wystraszył. Jest! Samobójstwo zrobił. Oj, chyba ci coś nie wyszło, koleżko. Da, bierzemy jego rzeczy, jeny. A, trzy, on miał emeralda. Masz to w skrzynce? Nie miał nic w skrzynce. Dobra, nie żyje jeden. My dalej mamy ten, dalej mamy. Dobra, i został jedynie został zielony. No myślę, że z zielonym sobie poradzimy. No chyba, że zielony teraz kampi przy naszej bazie idealnie. Jak my już będziemy na tej ostatniej tam platformie, tam co ja zbudowałem, to po prostu nam Jezus Maria, jestem idiotą. Znowu. Mogłem sobie dobudować, serio. Jestem w dupce. <laughs> No tak, nie przeklinając, bo ja nie chcę przeklinać w ogóle. W ogóle nie przeklinam. Nigdy nie przeklinam. Więc tak pieszczotliwie powiem, że nie w dupie, <laughs> tylko w dupce. Ale dobra, wracamy. Ej. Mi się wydaje, że on planuje zrobić to, co kiedyś zrobił. Znaczy, to, co kiedyś zrobiłem. Bo chodziło o to, że on sobie szykuje koksy pewnie, a te koksy bardzo mi pomogły. Więc my też sobie w razie czego przygotujemy koksy, przygotujemy sobie TNT, przygotujemy sobie jajko samobójcy. W ogóle ja raz sobie kupiłem to jajko, co nie? I ono nic nie dawało. Ja nie wiem czemu, ale to jajko spowodowało, że koleś popełnił samobójstwo. Serio, popełnił seppuku. Wiecie co? Myślę tak, że w razie czego to weźmiemy sobie dwa fireballe, bo ja zazwyczaj walczę z dwoma fireballami. I bierzemy sobie dużo maców. Chodźcie tutaj macy. Pora zmacować was. A myślę, że tyle maców wystarczy, bo chcę się jeszcze tam dokopać po 4 szmaragdy, ponieważ chcę sobie zrobić ender perłę. Ale na chwilę obecną pewnie będziemy musieli wziąć tam. Stamtąd pewnie są jeszcze, może zrespiła się jedna. O, zrespiły się nawet dwie. To bardzo dobrze. Teraz tak. To dobudowujemy, żeby znowu kichy nie było. I lecimy do tamtego generatora. A potem już z górki lecimy do niego. Da, ja myślę, że on się gdzieś ukrywa w jednej z baz, ponieważ ma... Nie no, nie ukrywa się z baz, ponieważ on ma jeszcze łóżko. Zostało mu. Ale my zrobimy tak, że zepchniemy go i on pewnie sobie zrobił słabe otoczenie. Jak zrobił sobie z tego, to jesteśmy serio. To on jest serio silny, dobry w tą grę. Jak zrobił sobie z osłonę z obsydianu. O ty! O ty!
<laughs> Dobra, ej, szybko biegniemy. Szybko buduj to. Budowniczy Bobs. Srobs. Bierzemy to, kradniemy mu. Krzyk Janusza. Ja już takie słyszę, takie kur. No tutaj biegnie. Ja to wiem, ja to czuję w moich bebechach. On jest wkurzony. Ile mamy? 4, idealnie. Ponieważ tyle nam potrzeba. Dobra. Robimy sobie oczywiście to, co robimy. Kurde. Więcej. No więcej. Bo on tu idzie. Idzie nas sfajterować. Szybko. No jeszcze jedną. Dobrze. Robimy to. Co jest? 40 to potrzeba. Jezu, ja się pomyliłem ze 3. Dobra, idzie tutaj. Idzie tutaj. Już nas niucha. Już tu idzie. Szybko, kolejna, kolejna. Fut, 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 fut. Dobra. Okej, jesteśmy gotowi chyba. Zrobię sobie więcej strzał. Dobra, myślę, że jesteśmy gotowi. Na rozróbę. O, się tutaj szykuje. No, chodź tu, chodź tu, nie bój się. Nie bój się. Kurde! Gdzie ja się tepłem? Dobra, nie żyje on. Elo, klocuch. Jakiś lamus. Dobra, musimy to zrobić. Tym razem nie robimy to bez perły, niestety. Ale mamy koksa, więc jesteśmy uratowani. Ale jak on nie dał rady? Tak mnie to zastanawia, jak on nie dał rady. To próbujemy jeszcze raz z emeraldami. Możemy spróbować zawsze. Znaczy nie emeraldami, Jezus Maria, z perłami. Możemy zawsze spróbować, bo niestety zrąbałem i nie trafiłem w miejsce, w które chciałem trafić, a mianowicie chciałem trafić za nim. Jak widzicie, jest tutaj zacisła walka. O, idzie tutaj znowu. <laughs> Jezus Maria, idiota! Jezus Maria! <laughs> Nie! O kurde, mamy przesrane. Ale mamy to tak ciężko, tak twardo przesrane. Musimy szybko działać. Szybko musimy działać. Szybko, szybko. Da, szybkie działanie. To, w razie czego jak przyjdzie. I idziemy szybko po lepsze rzeczy. On już się szykuje. On już się szykuje. Siu! Idziemy!
Musimy szybko iść po złoto, to wtedy będziemy uratowani. To będzie nasza jakby ostatnia... Złoto to jest teraz jedyne, co potrzebujemy. Na chwilę obecną. Perłami możemy się później zająć. Ale potrzebujemy teraz takie... Potrzebujemy to teraz. I to szybko. Jezus Maria, Jezus Maria. Nie, on już idzie. On już idzie. Ja już to czuję. Szybko. To. Nadamy 3 jakieś. Da, potrzebuję więcej złota. Szybko, złoto, złoto, złoto. Szybko. On się szykuje, on się szykuje i on to się bardzo szykuje. No a wiecie co? Mi się wydaje, że skoro... O, idzie tutaj, idzie tutaj. Dobra, idzie tutaj. Ale jemu to nie wyjdzie, bo ja tutaj zabudowałem. No dawaj, no chodź, no chodź, dawaj. Jezus Maria, idiota sobie golema postawił. Jakiego mogę o tak robić. Szybko bierzemy te rzeczy. Jest! Trafiłem go! Jezus Maria, ale ja mam szczęście życia normalnie, wiecie? Szybko, diamenty! Potrzebujemy diaksów! Jest jeden, dobra. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden, dobra. Jest! Dobra, mamy 20 diaksów. Jezus Maria, jesteśmy uratowani, dobra. Więc tak, teraz bierzemy złoto. Dobra, idealnie. Tyle złota nam potrzeba. Bo teraz potrzebujemy zrobić takie rzeczy, że wy sobie nie wyobrażacie normalnie. Takie rzeczy musimy robić. Dobra. To bierzemy to, bierzemy to. Możemy na dwa wziąć, jeżeli będzie ściślejsza walka. Idziemy teraz do emeraldów. Nie, możemy znowu spróbować z emeraldami, ale już mnie to tak nie przekonuje. Ale robimy to serio szybko. To musi być spryt tygrysa. No niech tutaj będzie 4, proszę. No a są 2, niech będzie, ale nic z tego nie zrobimy. Ja potrzebuję pereł. A bez pereł jesteśmy... No nie mam tego stylu jakby. Potrzebujemy perły. To jest poważne. Na stówę. Potrzebujemy perły. No weźmiemy to tak szybko, szybko kradniemy mój... Dobra, spryt Janusza. Pyk! Szybko biegniemy. Dobra. Dobra, niech będzie, niech to będzie. Nie będziemy tego na chwilę obecną blokować.
My chcemy szybko zrobić sobie perłę. Pyk. Jest perła, dobra, mamy perłę. Teraz możemy zrobić nasz plan, mianowicie włamanie Janusza. Musimy potrzebować tego, tego, a jeszcze sobie zrobić lepszy miecz. To jest ważne. Dobra, lepszy miecz. Weźmy sobie, o, ze szmaragdów można zrobić. Ale dobra, mi wystarczy ten. On sobie niech będzie, on sobie niech będzie miał takie zbrojki. No a teraz sobie robimy strzały, strzały. No nie kupuj łuku. No, robimy sobie wciął dużo strzał. Co ja jeszcze chciałem za 20, coś ja chciałem? Jeszcze zbroję, co nie? Chciałem, a nie mogę już. No to nie wiem, po co ja brałem te diamenty. Ale dobra, lecimy. Lecimy. Lecimy, bo jesteśmy z chciny. Dobra, jesteśmy gotowi. Kto jest gotowy? Ludziska, jesteście gotowi na walkę? To jest... O, patrzcie, przygotował już się, jest już gotowy. Ej, koleżko! Tutaj! Hej, siema koleżko, co u ciebie? No co, no come in, come in, dude. Co, come in, dobra. O, come in! Dobra, nie, on zginie, dobra. Chodź tutaj. Dobra, nie żyje. Typ, wysadzando. Niszczando. I wy... O Jezu. No dobra, no dawaj. O kurde, <laughs> jak się w niego pazurki obudziły. Dobra, jesteś, jest! Okej, słuchajcie, ludziska, udało nam się. Więc wygrali zieloni, Dismater 2. Yeah, to ja. Dobra, więc ludziska, jeżeli wam się spodobał ten odcinek, zostawcie łapkę w górę, ja się z wami żegnam i cześć!